Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Mam na imię Bartek, jestem fizjoterapeutą. Zapraszam Was na kolejny odcinek cyklu, który ma Was, drodzy pacjenci, przygotować do operacji kardiochirurgicznej. Mówimy tu o operacjach kardiochirurgicznych z przecięciem podłużnym mostka. Dziś opowiem Wam o ćwiczeniach oddechowych, które są zakazane do czasu zrośnięcia się mostka. Zapraszam serdecznie. Ćwiczenie numer jeden. Wdech nosem, ręce w górę, wydech, ręce w dół. Pamiętajcie, maksymalnie możemy unieść ręce do poziomu barków. Ćwiczenie zakazane numer dwa. Wdech, ręce w bok, wydech, ręce do ciała. Błąd w tym ćwiczeniu polega na tym, że rozciągamy klatkę piersiową. Ćwiczenie numer trzy. Wdech, jedna ręka w górę, wydech, ręka w dół. Błąd, jaki tu się pojawia, to ruch asymetryczny, a także ruch powyżej linii barku. Ćwiczenie numer cztery. Ręce na kark, łokcie do przodu, wdech, łokcie idą do tyłu, wydech, łączą się przed głową. Błąd, jaki popełnia tutaj pacjent, to po pierwsze ręce powyżej linii barków, po drugie rozciąganie klatki piersiowej przez ten ruch. Ćwiczenie numer pięć. Wdech, ręce bokiem w górę, wydech, ręce bokiem w dół. Błąd, jaki tu się pojawia, to podniesienie w odwiedzeniu rąk powyżej linii barków.
Kolejne ćwiczenie. Ręce przed siebie. Wdech. Ręka do tyłu. Wydech do przodu. Wdech. Ręka do tyłu. Wydech. Ręka do przodu. Błąd, jaki się tutaj pojawia, to po pierwsze ruch asymetryczny, po drugie rozciąganie klatki piersiowej. Kolejne ćwiczenie. Pacjent chwyta się za łokcie. Wdech. Ręce w górę. Wydech. Ręce w dół. Błąd, jaki tutaj się pojawia, to uniesienie rąk powyżej linii barku. Następne ćwiczenie. Łokcie przylegają do tułowia. Wdech, rotacja w ramieniu na zewnątrz. Wydech, rotacja wewnętrzna. Wdech, wydech. Błąd, który tutaj się pojawia, to ruch rozciągający klatkę piersiową poprzez ściąganie e, chociażby łopatek. Następne ćwiczenie. Łokcie na kark. Wydech. Łokieć do kolana. Wdech. Prostujemy się. I wydech. Łokieć do kolana. Wdech. Prostujemy się. Błąd, jaki tutaj się pojawia, to po pierwsze ruchy skrętne, po drugie łokcie na karku dają komponentę rozciągania, a także kończyny są powyżej linii barków. Kolejne ćwiczenie. Wydech. Skłon do przodu. Wdech. Ręce ponad głowę. I wydech. I wdech.
Błąd, jaki tutaj się pojawia, to uniesienie rąk powyżej linii barków. Kolejne ćwiczenie, leżenie na, bo na boku, wdech, ręka w górę nad głowę, wydech, ręka w dół. Błąd to samo leżenie na boku. Dodatkowo błędem jest ruch asymetryczny, a także uniesienie ręki ponad głowę. Leżenie na plecach, nogi zgięte, wdech, ręce ponad głowę, wydech, ręce wzdłuż ciała. Błędem jest uniesienie rąk powyżej linii barków. W tym materiale filmowym to już na tyle. Jest to tak naprawdę kontynuacja pierwszego odcinka o zakazanych ruchach. Jeżeli macie ochotę na drugą część, dajcie znać w komentarzu, a pokażę Wam jeszcze więcej ćwiczeń, które są zakazane po operacjach kardiochirurgicznych. Dziś już się żegnamy. Pozdrawiam, cześć.